Dzień dobry Państwu, witamy z hali Mistrza Polski Jastrzębskiego Węgla. Ja nazywam się Marcin Fejkiel, jestem oficerem prasowym klubu, a ze mną jest świeżo upieczony mistrz Polski Tomasz Fornal. Cześć Tomek.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie.
Where is my Tommy, jak zwykł mawiać były trener Jastrzębskiego Węgla Slobodan Kowacz. Otóż jest, jest z nami, ma na szyi medal Mistrzostw Polski. Tomek, poświętowałeś już?
Mm, tak, poświętowaliśmy z chłopakami, e, posiedzieliśmy chwilkę na hali, jakby jestem tutaj, e, w jakiś sposób wróciłem do tego sezonu, udało się wygrać, jesteśmy złotymi medalistami i, i, i skupmy się tak naprawdę na superlatywach, bo, bo osiągnęliśmy duży sukces. E, wydaje mi się dla, dla miasta, dla klubu zrobiliśmy rzecz chyba, której mało kto się spodziewał i, i to cieszy.
Kto z rodziny najbardziej się cieszył? Tata Marek, który ma już w swojej kolekcji dwa tytuły mistrzowskie wywalczone z Hutnikiem Kraków. Może babcia, która, jak wiemy, lubi się też udzielać w komentarzach na social mediach po waszych <laughs> sukcesach.
Lubi, lubi. O, nie wiem, właśnie tak mi się wydawało, czy ludzie tak wiedzą, łączą, albo tak co nie wejdę, to nie tylko, nie tylko, <laughs> nie tylko profil Jastrzębskiego, ale po kilkudziesięciu latach dostała babcia dostęp do, do smartfona, do telefonu.
Wiedzą, wiedzą.
Mama jej zainstalowała aplikację Facebooka, no i <laughs> ciężko jej nie zauważyć, ale to cieszy, bo, bo na pewno też, też bardzo wspiera babcię, ale wydaje mi się, że tak, ciężko powiedzieć, kto się najbardziej cieszył. Wydaje mi się, że cała rodzina. Z tego co wiem, mama mi opowiadała, że, że w tym czwartym secie, w tam w jakichś tam decydujących momentach, to mama cała zestresowana, nie mogła, nie mogła, nie mogła oddychać, a, a tata sobie naleśniki robił, więc wydaje mi się, że mama bardziej przeżywała, ale cieszą się tak samo mocno cała rodzina, brat, rodzice, babcie.
A ty ochłonąłeś już, czy, czy nadal w tobie te emocje buzują?
Jakby jestem cały czas taki, taki bardzo szczęśliwy z tego, co udało się nam osiągnąć i, i jakby wydaje mi się, że jeszcze trochę czasu potrzeba, żeby to wszystko do nas dotarło, bo, bo mimo wszystko no wydaje mi się, że w obecnym sezonie mało kto stawiał w ogóle taki końcowy rezultat, patrząc na to, jak drużyna Zaksy prezentowała się na przestrzeni całego sezonu, czy to w pucharach europejskich, czy, czy w lidze. My mieliśmy celem naszym w tym sezonie było dojście do finału. Zrobiliśmy to, ale jakby udało się zrobić jeszcze więcej, czyli wygrać to mistrzostwo i, i z tego się, z tego się naprawdę cieszymy i te emocje na pewno będą długo nam się udzielać i, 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 i to jest, bo to jest historyczny wynik dla klubu, drugie mistrzostwo, ale też nie zapominajmy, że to jest na pewno super krok. Fajnie wygraliśmy ten złoty medal, ale czemu by tego nie powtórzyć, czemu by tego, tych sukcesów dla, tutaj dla miasta, dla klubu nie, nie, nie zwiększyć, żeby ich było jeszcze więcej, żeby tych proporczyków pod, pod halą zawisło jeszcze więcej. I, i możemy się pocieszyć. Jasne, że tak, zaczynają się niektórym dłuższe, niektórym krótsze wakacje. Jest czas na świętowanie, ale Czemu by nie, nie powtórzyć tego, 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 tego sukcesu, jakby personalnie my mniej więcej zawodnicy wiemy, jak to będzie wyglądać i pewnie też większość ludzi już też się domyśla, bo te plotki jednak się po, tej, po, po, po świecie mediów rozchodzą i mamy naprawdę perspektywę i możliwości na, na, na zrobienie takiej dynastii, zrobienie takiej naprawdę potężnej, potężnej drużyny, która z roku na rok może odnosić te sukcesy w Polsce i w Europie.
No właśnie, przechodząc tutaj, mówiłeś, że poszukujesz dla siebie klubu z większymi ambicjami. Oczywiście absolutnie niczego nie, nie ujmujemy Cerradowi Enei Czarnym Radom, bo to jest świetny klub, pracują tam wspaniali ludzie, ale jednak Jastrzębski Węgiel, wiadomo, co roku walczy o najwyższe cele, tutaj ta poprzeczka jest wysoko zawieszona.
Jasne, że tak. Nie no, jak,
Jak, jak, jak tobie się gra pod, pod tą ciągłą presją?
jakby to, to jest tak, że tak, tak jak powiedziałeś, nie ujmujemy nic drużynie z Radomia. Po prostu są drużyny w lidze, które mają te aspiracje, granie na mistrz-, w mistrzostwach o te medale, granie na europejskich jakby parkietach i prezentowanie siebie w Lidze Mistrzów. A są też drużyny, które gdzieś tam biją się o play-offy i, i to jest normalna kolej rzeczy, że tak jest stworzona liga i tak to wszystko wygląda. Ale rzeczywiście wydaje mi się, że po tych trzech latach, gdzie spędziłem w Radomiu, no to gdzieś tam jakieś te oferty były i do końca, do końca się zastanawiałem, ale jeżeli bym mógł cofnąć czas, to bym się nie zastanawiał tak długo, jak to robiłem, tylko w ciągu dwóch sekund podpisałbym kontrakt w Jastrzębiu, bo no, czuję się tu bardzo dobrze. Jakby warunki stworzone dla, dla zawodników, dla całego tego otoczenia sportowego, jakim, jakim jesteśmy, są, są fenomenalne. Hala jest chyba najlepsza w lidze, całe zaplecze fizjoterapeutów i no, wszystko, co jest związane z, ze słowem sport tutaj w tym, w tym mieście, w tym klubie, no to ciężko znaleźć cokolwiek, jakikolwiek minus, który mógłby, mógłby tutaj w jakiś sposób źle wpłynąć na, na, na klub z Jastrzębskiego i wydaje mi się, że znalazłem, znalazłem takie miejsce, w którym bym, bym chciał i jak widać z perspektywy ostatnich trzech miesięcy, czterech, kiedy podpisałem kontrakt na, na kolejne trzy lata, że chcę tutaj, chcę tutaj zostać, dobrze się tutaj czuję. Mm, już się zadomowiłem w mieście, wiem gdzie co jest wszystko, więc można powiedzieć, że znalazłem taki swój teraz drugi dom.
Ta presja dnia codziennego nie paraliżuje tutaj w klubie?
Jest presja, ale to wydaje mi się, że, że, że to z jednej strony jest, jest dobre, że, że jakby poprzez wszystkich może dookoła związanych jest gdzieś tam presja i ludzie są tutaj głodni sukcesu w tym mieście. I może w jakimś stopniu, czy ja wiem, czy to jest stresujące, wydaje mi się, że jeżeli ktoś sobie nie radzi ze stresem i z presją, nie wiem, zdobycia jakiegoś medalu czy czymś, no to nie zajdzie daleko. Tak, no, stres, presja, no to jest, jednak są takie rzeczy, które, z którymi na co dzień my się spotykamy na meczach, na treningach, gdzie, gdzie, gdzie trzeba codziennie udowadniać i jeżeli ktoś sobie z tym nie radzi, no to musi popracować. No. Nam to nie przeszkadza, my jesteśmy, znamy swoją wartość, wiemy, co potrafimy i, i też jesteśmy głodni tych sukcesów, wydaje mi się wszyscy, i każdy lubi wygrywać i każdy sobie może nawet osobiście narzuca taką presję, że w tym roku, nie wiem, trzeba dojść tutaj, trzeba dojść tutaj, trzeba to wygrać.
Ty siłę mentalną pokazałeś już w zeszłym sezonie. No, to nie jest przypadkiem to, że dwa razy ogrywa się mocarny Zenit Kazań. Ty w obu tych meczach wywalczyłeś statuetkę M V P. No ten sezon to już w ogóle, no, no można powiedzieć, że nie rozpieszczał cię. W najważniejszym jego momencie wróciłeś i pokazałeś klasę. Była kontuzja, liczne kwarantanny w zdrowiu, później zakażenie koronawirusem, brak wyjazdu na Puchar Polski.
Mhm.
Sporo jak na jeden sezon, przyznasz?
Jakby ja już to mówiłem i sobie też tam gdzieś o tym myślałem, że mm, jak przez cztery i pół roku powiedzmy grania w siatkówkę jakby na parkietach Plus Ligi senior, w seniorskiej siatkówce ogólnie odpłukać, żeby tak było jak, jak może do pewnego momentu, że żadnych kontuzji, przerw, chorób, niczego takiego nie było, to w tym roku miałem wrażenie, jakby ktoś gdzieś tam czymś kierował i powiedział, że panie, panie Fornal, pan za długo jakby bez żadnej przerwy jest i jakby odebrał sobie to wszystko, co, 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 co te przez te cztery i pół roku jakby udało mi się omijać. Jakby no, na, na rzeczy typu właśnie związane z, z, z wirusem nie mam wpływu. No, nie byłem, nie, nie jestem w stanie wyjść, jeżeli ma, są obostrzenia, które są i są rygory wprowadzone, które są, że jeżeli człowiek jest zarażony, to musi siedzieć, nie wiem, dziesięć dni w mieszkaniu, no to ja nie jestem w stanie wyjść, nie jestem w stanie tego ominąć.
Nie przeskoczysz.
Ja na, ja na to nie mam wpływu i ja sobie gdzieś to w głowie starałem uświadomić, że, że no po prostu ja z tym nic nie zrobię, to nie jest moja wina i to nie zależy ode mnie, czy ja będę siedział cztery, pięć, sześć, dziesięć kwarantan, będę musiał ze sobą przejść. Pech chciał, że, że akurat wyszło ich pięć, i, bo najlepiej chyba by było na początku się, się tym zarazić, tak jak niektóre drużyny to, to miały, że po prostu większość drużyn, tak jak Gdańsk, na początku przesiedzieli i potem mogli sobie cały sezon normalnie kontynuować, a u nas to wydaje mi się, że wyglądało najgorzej z perspektywy czasu, bo do pewnego momentu nikt nie był chory, a potem jak już jedna osoba się zaraziła, to już poszła fala i potem co chwilę jakieś przerwy, ktoś wraca, wracaliśmy do treningów, tydzień z dziesięć dni treningów, znowu przerwa i gdzieś to bardziej wydaje mi się, mm, fizycznie to wiadomo, że, że w jakiś sposób się przez to traci, ale też yy, mentalnie wydaje mi się, że w pewnym momencie było, było ciężko, bo, bo wiedziałem, że nie mam na to wpływu, a gdzieś tam mimo wszystko starałem się wracać po tych wszystkich przerwach i nie jest człowiek w stanie prezentować takiego poziomu, jakiego Prezentuje na przykład podczas dobrej formy, kiedy wraca, no nie jest w stanie człowiek po dziesięciu dniach siedzenia, nie wiem, na kanapie i oglądania Netflixa w domu, czy leżenia w łóżku, wrócić i sobie od tak zacząć super grać. I to mnie bardziej frustrowało, że po prostu ja chciałem coś, a nie byłem w stanie pe- przeskoczyć pewnych rzeczy związanych z fizycznością i z, jakby z, z tym wszystkim. Gdzieś inaczej jest, jak na przykład gra się jeden, drugi, trzeci, czwarty mecz, piąty z rzędu, jest gdzieś to w serii utrzymywane, to człowiek nabiera pewności siebie, gdzieś, gdzieś no po prostu łapie się, łapie się właśnie ten rytm, a, a mi tego rytmu w tym sezonie brakowało przez te przerwy, a najbardziej chyba ubolewam nad tym, nad tym Pucharem Polski, bo przepraszam, jeżeli y, omijały mnie treningi, to jeszcze jakoś w stanie byłem to przetrwać, ale kiedy widziałem, że chłopaki pojechali do Krakowa, do mojego rodzinnego miasta, e, grać Puchar Polski, sądzę, że było, było tam dużo ludzi, którzy, którzy mnie na pewno znali i wiedzieli, że jestem z Krakowa.
Łapiesz rytm.
I, i to mnie najbardziej bolało, że jakby oglądałem sobie to przed telewizorem w domu i tak no w tym momencie nie było za kolorowe, jeżeli chodzi o tam moją stronę mentalną. Dało się wrócić, jakby zakończyło się wszystko z, z happy endem, jeżeli chodzi o, mamy złoty medal do jakiejś dyspozycji. Jeżeli jesteście zadowoleni, to się cieszę, że wróciłem. Zdaję sobie sprawę, że mam takie poczucie wewnętrzne, że jeszcze w jakiś sposób to, co prezentowałem w klubie przez dwa lata, to jeszcze nie jest w żaden sposób maks możliwości, że jestem w stanie lepiej grać i wiem, że w przyszłym roku może być to, może być to sezon, który może należeć do mnie.
Tomek, jakby uprzedziłeś moje pytanie, bo chyba nie obrazisz się, jeśli zdradzę kibicom, że w, kuła, w kuluarowych rozmowach no, mówiłeś o tym, że, że, że ten finał Pucharu Polski oglądany przed telewizorem to było strasznie dołujące doświadczenie dla ciebie. Czy wówczas wierzyłeś, że, że to się jeszcze wszystko tak potoczy w tym sezonie? Z twojej perspektywy?
Nie, jakby ja sobie za- zakładałem, kiedy wróciłem do treningów, że zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby wrócić i pomóc drużynie w playoffach. I, i takie było moje założenie. Czy ja bym odgrywał jakąś rolę mniej znaczącą, czy taką, jaką się udało odegrać w tych playoffach, to wydaje mi się, że to jest wszystko tylko dzięki pracy, którą gdzieś wykonaliśmy z, z, z trenerem na treningach, gdzieś dodatkowe powtórzenia i to pozwoliło jakby wrócić mi do dyspozycji, którą, która była dla mnie zadowalająca. A jakby jestem w stosunku do siebie, w stosunku do siebie surowy, więc jeżeli w jakiś sposób mi się to podobało, to, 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 to wiem, że, że dało się na to patrzeć.
Osoba trenera, podkreślasz to, że trener Gardini to był człowiek, który od razu na ciebie postawił.
Mhm.
Ty generalnie chyba potrzebujesz trenera, mentora, autorytetu. Bardzo dobrze ci się współpracowało z, z, Kowacz, z trenerem Kowaczem, teraz z trenerem Gardinim.
Bardzo dobrze. Mhm.
Jest tak, jak mówię, tak?
Je, jest tak jak mówisz, jakby ja potrzebuję, też jestem zawodnikiem, Który potrzebuje takiego, takiego bata nad sobą, tak mi się wydaje.
Bacika.
Ja jakby jestem ekspresyjny, jakby bardzo szybko gdzieś tam denerwują mnie błędy, które robię na treningach. Na przykład jeżeli coś mi nie wyjdzie, to mam ochotę czasami no, różne rzeczy zrobić. I ja potrzebuję takiego trenera, który będzie mnie cały czas stopował, gdzieś tam bacikiem trzymał nade mną i taka, taki trener, wydaje mi się, że jakby z perspektywy czasu i doświadczenia, które złapałem, to taki trener ma na mnie największy wpływ i, i tak jak też powiedziałeś, trener, trener Gardini przyszedł i od razu powiedział, że no, ty będziesz grał u mnie w drużynie i, i od razu też człowiek wtedy łapie taką pewność siebie. Nie spodziewałem się, że tak szybko, że tak szybko zacznę, bo, bo wróciłem w środę i chyba w piątek czy w sobotę graliśmy z Zawierciem, a ja <laughs> tak naprawdę to nie mogłem oddechu złapać podczas pierwszego seta. Ale jakby wtedy wiedziałem, że, że trener mi ufa, wtedy wiedziałem, że jakby trener zna moją wartość i wie, co mogę dać drużynie i, i to mnie najbardziej cieszy, że, że gdzieś trener mi ufa i trener, trener od razu z góry postanowił, że, że ja będę u niego w drużynie grał i to na pewno mnie cieszy.
Co twoim zdaniem zdecydowało o tym, że, że zdobyliście to Mistrzostwo Polski? Faworytem nie byliście. W pewnym momencie mówiło się o tym nawet, kiedy byliśmy na Pucharze Polski, to wszyscy trenerzy, którzy tam byli na konferencji, podkreślali to, że Zaksa jest w tym momencie może nie najlepszą drużyną, ale grającą najlepszą siatkówkę w Europie. Złamaliście ich.
Ja uważam do tej pory i cały czas będę to mówił, że jakby z perspektywy sezonu to Zaksa prezentowała najlepszy poziom i Zaksa jakby na tle całego sezonu miała najmniej takich dołków i, i no grają w finale Ligi Mistrzów, są powiedzmy w dwójce najlepszych drużyn w Europie. My ich pokonaliśmy, cieszymy się z tego na pewno i wydaje mi się, że gdzieś ta, ten kolektyw, ta, ta drużyna, te czternaście osób, które są, które były w tym roku w tym drużynie, to jakby sprawiło, że, że my to wygraliśmy, bo na każdej pozycji gdzieś mieliśmy odejście. No, fantastyczne wejścia Jakuba Buckiego, który tak naprawdę sądzę, że bez niego mogłoby być ciężko na pewno w tych playoffach. I, i, i to bardzo cieszy, że, że, że po prostu byliśmy taką drużyną, która, która też poszłaby za sobą w ogień. Mieliśmy swojego, naszego tatę Jurka, <laughs> który jak trzeba było, to pochwalił.
Surowy ojciec.
Ale wydaje mi się, że jakby tak, taka osoba w drużynie też jest ważna, no bo jeżeli tak jak zagraliśmy w Kędzierzynie po pierwszym secie, tak naprawdę tak było, wziął, krzyknął i gdzieś tam, gdzieś tam to ruszyło. I, i taka, taka osoba też w drużynie musi być, która gdzieś tam krzyknie, warknie na, na kogoś, nie boi się podejść do jakiegoś, nie wiem, bardziej utytułowanego, doświadczonego, młodszego trenera, czyli jak chce, to po prostu zrobi wszystko dla drużyny. I takie, takie osoby są bardzo ważne w drużynie.
Rozbierając na czynniki pierwsze ten finał, ja byłem pod wrażeniem tego pierwszego meczu, bo wydaje mi się, nie wiem, może przesadzam, ale taka jest moja prywatna opinia, że Oglądałem mecze Zaksy w tym sezonie z tymi największymi w Europie, z, z, z Lube, z Zenitem, ale mam wrażenie, że ani Rosjanie, ani Włosi nie stłamsili Zaksy tak, jak wyście to zrobili w tym pierwszym meczu.
Mhm.
Oczywiście pomijając ten pierwszy set. Co się stało wtedy, że, że nabraliście aż takiego rozpędu, no i, i, i kompletnie zablokowaliście rywala?
Znaczy łatwiej, bo wydaje mi się, że też łatwiej się gra z pozycji underdoga, takiej osoby i drużyny, która tak naprawdę nic nie musi. My tak podeszliśmy do tego meczu, jakby bardzo dobrze zagrywaliśmy i wydaje mi się, że to był bardzo ważny element w tych dwóch meczach, że nasza zagrywka funkcjonowała, Zaksa miała dużo większe, dużo, no dużo, większe, dużo łatwiej się atakuje, jeżeli się dostaje rozegranie z perfekcyjnych piłek, no bo ten blok też jest gdzieś tam lotny. I to był na pewno bardzo ważny element, ale też dobrze grali. No ogólnie my bardzo dobrze prezentowaliśmy się w tych dwóch meczach w każdych elementach siatkarskich. Tak naprawdę ciężko byłoby znaleźć, ciężko, znaczy na pewno jakby ktoś chciał, to by znalazł jakieś elementy i momenty słabszej naszej gry, no bo taka jest siatkówka, to się popełnia błędy i taki jest ten sport. I wydaje mi się, że to była kwestia. Gdzieś tam Zaksa widać było po nich, że są też zmęczeni już trochę tym sezonem, jednak oni mają taką żelazną siódemkę tych osób, które, które ten cały sezon, każdy mecz grali i, i, i to też na pewno dla nich fizycznie było cięższe. U nas jednak tych przerw, ja na przykład teraz z perspektywy ja się nie czuję jakiś zmęczony tym sezonem. Ja sądzę, że teraz, dlatego, dlatego ja mówię, że ja się nie czuję zmęczony tym sezonem, no bo ja prawie ponad trzy miesiące przesiedziałem i oglądałem Netflixa w domu, dlatego, dlatego, dlatego u mnie jest to trochę inaczej.
A też sporo odpoczywałeś, przyznajmy to szczerze.
Oni jednak te każde mecze, codziennie te treningi, a u mnie te, te przerwy tak zrobiły, że sądzę, że ja dopiero teraz mógłbym złapać taki pik formy, jeżeli o, jeżeli o to chodzi, więc jakby no, nasza dobra gra i wydaje mi się, że z tego się powinniśmy cieszyć, że, że w tych każdych elementach naprawdę prezentowaliśmy się w tym finale w ważnych momentach, bo play-offy to są takie, że no dwa mecze i tak jak, tak jak tutaj w tym roku to, to się, to się ukazało, że wszystko się może zdarzyć i nawet fantastycznie grająca Zaksa na przestrzeni całego sezonu, my ją pokonaliśmy w dwóch spotkaniach.
Może to, może to zadziałało na twoją korzyść. Drugi mecz to już bardziej chyba się to wszystko rozgrywało w głowach. Ja widziałem po was ogromną determinację i wiarę w to, że, że, że grupa Azoty Zaksa Kędzierzyn-Koźle nie wyjedzie z tej hali ze zwycięstwem.
My bardzo chcieliśmy, bardzo chcieliśmy tą rywalizację zamknąć w dwóch meczach. Zdawaliśmy sobie sprawę, że jeżeli dojdzie do trzeciego spotkania w Kędzierzynie, to to będzie naprawdę bardzo ciężki mecz. Jeżeli oni wrócą do tego, do tego play-offu i jakby ograliby nas tutaj, to bardzo ciężko byłoby, sądzę, tam wygrać.
Być różnie.
I jakby rozmawiałem też z Grzegorzem i pierwszy raz, znaczy mówił, że nigdy nie trafiał w typowaniu, ale chyba pierwszy raz mu się udało i to w ważnym meczu, bo powiedział, że pierwszego seta sądzi, że przegramy.
a potem trzy wygramy, no i tak się, tak się stało.
Żałujesz tej Ligi Mistrzów, bo z perspektywy tej rywalizacji z, z Kędzierzynianami wydaje mi się, że półfinał Ligi Mistrzów dla waszej drużyny w tym roku był osiągalny.
Jakby to żałujemy, na pewno żałujemy, no bo mm, gdzieś tam czuliśmy, że, że możemy, możemy w tej Lidze Mistrzów powalczyć. Widać po, po samej Zaksie, że jakby teoretycznie jeżeli my z nimi wygraliśmy, oni są w finale, no ale to, to jest takie też gdybanie i gadanie, nie ma tutaj co jakby mówić, bo oni w Lidze Mistrzów grają fenomenalnie, te mecze z Kazaniem, z Luby, no to ja chyba nigdy nie oglądałem i nigdy się tak nie emocjonowałem meczem, który, w którym, nie wiem, mój brat albo ktoś z moich znajomych, jakichś bardzo bliskich, nie wiem, rodzinny, grał mecz.
Więc właśnie.
No jakby się nigdy tak chyba nie kibicowałem żadnej drużynie jak, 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 jak w tych meczach yy, ich w Lidze Mistrzów, bo, bo to się po prostu oglądało fenomenalnie.
Rywalom.
Ten, ten mecz zlatywał w ciągu piętnastu minut, miałem wrażenie. I żałujemy, szkoda, że w tym roku, szkoda, że w poprzednim gdzieś tam też ta Liga Mistrzów uciekła, ale ja mam nadzieję, że sobie my to odrobimy przez następne lata i jednak e, będziemy jeszcze się cieszyć z, z tytułów. E, mam nadzieję, że złotych medal, ale to już jest naprawdę ciężkie.
Wiadomo, klub ambitny, welcome in Jastrzębski Węgiel, tutaj zawsze gra się w wysokie cele, to teraz co, mierzycie w złoto Ligi Mistrzów?
Ja bym bardzo... Ja bym bardzo... No ja bym bardzo chciał, jakby gdzieś tam, jak mnie ktoś kiedyś pytał kilkanaście lat temu, no to powiedziałem, że chcę zostać mistrzem Polski, który będzie pełnił, jakby pełnił w drużynie ważną rolę. Jeden z tych celów się gdzieś tam udało wypełnić i no to chyba trzeba sobie jakieś nowe stawiać i na pewno bym chciał gdzieś w przyszłości medal, medal Ligi Mistrzów zdobyć.
Sezon, sezon generalnie był dziwny, nienormalny, chociażby z tego względu bardzo ważnego, że, że zabrakło kibiców na trybunach.
Mhm.
No, sport zawodowy bez fanów na trybunach, no, to trochę się to nie klei.
Nie, jakby to jest tak, że na początku, kiedy graliśmy bez kibiców, to to było takie, że a, to pewnie dwa, trzy mecze, może cztery, może pięć. A jakby z perspektywy całego sezonu to jest naprawdę jakby kibice, ciężko to opisać naprawdę słowami, co, co dają, ale to jest jakieś dodatkowe emocje. To czasami na, naprawdę rzeczywiście jest to ten siódmy zawodnik na, na, na boisku, który, który gdzieś pomaga. I żałuję tylko, że jakby w ten finał, który tutaj rozgrywaliśmy, ja jakbym sobie wyobraził, że tutaj na każdym krzesełku jest kibic i my wygrywamy to mistrzostwo, to, no to sądzę, że tutaj tę halę by się na pewno, na pewno bardzo, bardzo długo ją jakby <laughs> opróżniało, żeby tutaj nikogo nie było, no bo no to by było coś niesamowitego. Żałujemy, że, że kibiców nie było.
Ale była chociaż namiastka na koniec, no, przyszli pod halę.
Była namiastka, było, byli kibice przed halą. Postaraliśmy się zrobić wszystko, żeby oni też poczuli, poczuli jeszcze bardziej to mistrzostwo. Wyszliśmy gdzieś tam z nimi, się cieszyliśmy. Ale no bardzo żałuję, że tych kibiców nie było, nie było na hali, no bo Wydaje mi się, że widowisko sportowe przy pustych trybunach i, i, i totalnej ciszy, gdzie słychać każde, każde krzyknięcie, każdą rozmowę na hali, no takie jest średnie. Mam nadzieję, że w przyszłym sezonie już, już będzie to wszystko normalnie wyglądało i że kibice będą mogli wejść na halę.
Teraz czas na krótki odpoczynek i zgrupowanie reprezentacji Polski. Chyba miło się będzie pojawić na, na tym zgrupowaniu jako świeżo upieczony mistrz kraju.
Na pewno miło. Pojedziemy z Kubą Popiwczakiem, z Kubą Popiwczakiem pojedziemy dwudziestego szóstego do Spały i, i na pewno będzie to przyjemne pojechać na reprezentację jako, jako, jako mistrz Polski, no ale tak jak mówię, można się pocieszyć, jak zaczęliśmy ten wywiad na początku, że my się cieszymy jakby z tego mistrzostwa, ale już w reprezentacji są inne cele, jakby przygotowujemy się do, do Igrzysk Olimpijskich i, i to już będzie tylko tak naprawdę historia i, i to zostanie tylko w pamięci naszych, naszych jakby kolegów też z drużyny, moich kolegów z drużyny, że my to mistrzostwo wygraliśmy, ale no spokojnie, nie ma co tutaj popadać w hura optymizm, my się cieszymy, ale to już jest przeszłość.
Wywołałeś imprezę docelową tego sezonu, Igrzyska Olimpijskie w Tokio.
Mhm.
Na dzisiaj ile procent szans dałbyś sobie, że znajdziesz się w dwunastce powołanych na, na Igrzyska przez trenera Vitala Heynena?
Ile procent? Nie wiem, jakby ja zrobię wszystko. Nie chcę tak mówić, że procentowo, bo, bo ja nie jestem w stanie tego określić. Wszyscy znamy Vitala, wiemy jaki on jest, on ma swój plan ułożony gdzieś tam w głowie. Ja zrobię wszystko, żeby przekonać go do tego, że zasługuje, żeby pojechać, a kto pojedzie, wydaje mi się, że dwie osoby są już na pewno pewne, no tutaj bez żadnych wątpliwości chyba jesteśmy w stanie, więc są dwa miejsca na sześć osób. Ja zrobię wszystko, żeby, żeby, żeby jedno z nich należało do mnie, ale to będzie decyzja trenera. Ja postaram się zrobić i udowodnić mu, że na to zasługuje i, i zobaczymy, jaką on decyzję podejmie. Nie było Was na hali, ale naprawdę czuliśmy Wasze wsparcie i dziękujemy Wam bardzo za to, co zrobiliście w tym sezonie, Wy kibice. Ten medal, który tutaj jest, też, też należy do Was i to też jest w mniejszym, większym, ale to też jest wasza, wasza zasługa.
Tomkowi dziękujemy za udział w dzisiejszym programie Rozmowy z Mistrzami, tak to możemy nazwać. A Państwu dziękuję serdecznie za uwagę. Do usłyszenia.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.